Siema, siema, z tej strony Setiks i ostatnio nagrywałem wam odcinek, jak otwierałem sto star dropów i tam właśnie dropnąłem skina do pewnej postaci, a jest nią Sam. Samem jeszcze nie grałem i dropnąłem tak pluszaka Sama. Więc sobie dzisiaj zagramy tym ziomeczkiem. Sprawdzimy animację zwykłego i pluszaka. Na początku go ulepszymy i no, niech będzie siódma moc. Kupimy. Gdy pięściomłoty są na ziemi, Sam może je aktywować, aby pociągnąć pobliskich wrogów. Ok. Po wylądowaniu na ziemi następne użycie pięściołomoty Sama generują impuls elektryczny, który odrzuca wrogów. To nie, to to. Dobra. I wybieramy pana Samika. Najpierw, najpierw gramy nim bez skina, a później ze skinem. I przetestujemy go na starciu solo, zadymie i nokaucie. Nie chciałbym bardzo stracić mojej pasy, którą jest passa trzydzieści. Ja wbiłem w międzyczasie trzydzieści puszek. Trzy, znaczy nie trzydzieści puszek, tylko tysiąc. Mm, więc no. Dobra, jadymy tym ziutem. I on ma od razu, o, też walczę z Samem. Dobra, to jest fajny ten gadżet, przydatny dosyć. Okej, on takimi jakby szczypcami daj, nawala, okej. Geniusz jakiegoś Carlosa zabił. Okej, okej. Szanuję. Cyk. Cyk, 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 cyk. O, cyk, cyko, cyk, cyko. Lyś, lyś. Skibidi dyś. Skibidi dziś, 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 dziś. Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. He want to money. Skibidi, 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 skibidi. Skibidi dam dam yes, skibidi dam dim dim, skibidi dam dam dim dim, skibidi dabit, skibidi, skibidi.
Dobra. Tyś, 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 pyś i tyś. Dobra, fajny jest sam fakt. Całkiem git jest. Ten zadymiar. Rzadki. Okej. Szanuję. Dobra, no i teraz zmieniamy na zadymę. Zmieniamy skina na pluszaka sama. Mogliście widzieć, mogliście oglądać odcinek, jak wszedłem na konto brata. I tam właśnie grałem chyba samym, ale nie jestem pewien. Ale nie pamiętam, jak nim się gra. Totalnie nie pamiętam. Absolutnie. Dobra, lecę, lecę, bo chcę, lecę. Wolność to zel. Tyś, tyś, Setiks i tyś, strzela gola, Cristiano Ronaldo, Sui, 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 sui i rozwalam każdego na drodze. I pyk! Nie zwróciłem nawet uwagi, ja, czy ataki się tego pluszaka sama zmieniły jakoś. To teraz na nokaucie to na to zwrócę uwagę. Dobra. I hop. Hop, siup, szabadaba, tak się zaczyna zabawa. Hop, siup, hop, siup, szabadaba. Szabalama ding dong, u, u, siapier. To nieźle pojechałem po bandzie. Skibidi toilet. Skibidi toilet goni mnie, Skibidi toilet goni mnie, śpiewając, śpiewając piosenkę, taką fajną piosenkę, którą jest Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. O ty mała mendo Jacobowska. Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. It want to party, skibidi, skibidi, tribidi, skibidi, bibibis, tibidi, spibibis, bibibis, C B D B, C B D B, C B B, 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 C, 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 C. No fajny jest sam, ale znowu nie zwróciłem uwagi, czym... Dobra, napiszcie mi w komentarzu, czy on nawala pięściami, znowu tymi samymi szczypcami, czy jakaś jest zmieniona animacja trochę tych szczypiec. I no i tak będzie na tyle, ale sobie przy okazji zobaczę jak... No i klub ma dwudziestu dziewięciu członków nasz.
Jest pan z dwudziestoma czterema, dwudziestoma trzema, dwudziestoma jednyma, osiemnastoma, siedemnastoma i czternastoma, czyli muła. I kolejny z czternastoma, potem trzynaście, dziesięć, dziewięć, osiem, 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 siedem, sześć, pięć, pięć, cztery, trzy, trzy, dwa, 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 jeden, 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 jeden. Uff. Trochę tych jedynek powiedziałem. No to na tym będę kończył. Eli!